Nie zauważyłam, kiedy zaczęło padać. Cholera jasna. Na pewno już się nalało do pokoju Mirka. Beznadziejnie głupio położyliśmy terakotę na balkonie. Znaczy ja nie dopilnowałam faceta i zrobił spad do mieszkania. Gdy są drzwi otwarte, zalewa pokój. Masz ci los. Mieliśmy to wymienić. Mirek się uparł, że sam to zrobi. Gówno zrobi, powiedziałam na głos. Była już noc, kiedy skończyłam zbierać kałużę wody i osuszać podłogę. Przebrałam się, wciąż wściekle lało, a ja, zawinięta w koc, oglądałam film z Szaflarską, Pora umierać. Gdy nagle poczułam się piekielnie głodna. Tam jest taka scena, jak Danuta Szaflarska smaruje sobie chleb masłem na śniadanie. Najzwyklejszą pajtkę chleba. Smaruje najzwyczajniejszym masłem. I już. A my dzisiaj zaglądamy do lodówki i jak nie ma sera, wędlin, jogurtu, pomidorów i cholera wie czego jeszcze, mówimy pusta lodówka. Zachciało mi się takiego masła i takiego chleba. Oj, i to jak bardzo. Kiedy mieszkałam z rodzicami w Woli Karczewskiej, mama mówiła na to miejsce Zamoście, bo było za mostkiem w lewo. Kobyliński przynosił czasem chleb, który piekła jego żona. Jeszcze taki ciepły. Siadaliśmy w kuchni z mamą i tatkiem wokół stołu. Ja klęczałam na krześle i każdy miał w ręku pajtkę. Każdy chciał dupkę, jak mawia Apela. Ale ja ją dostawałam, bo byłam najmłodsza. Smarowaliśmy chleb masłem, soliliśmy i każdy jadł. Ja pracowicie odrywałam twarde kąski zębiskami i chrupałam głośno na złość mamie i tacie, którzy udawali, że mi ją chcą odgryźć. Mama mówiła, ja to wolę od pieczonego kurczaka. I zamykała błogo oczy, jakby jadła Bóg wie co. Nie lubiła kurczaków. Ja uwielbiałam, więc mówiłam, ja nie, kocham kurczaka. A ojciec mówił, kocham taki chlebuś. Poczułam tak niesamowitą chęć na taką pajdę chleba z masłem, że zatrzymałam film, włożyłam drewniaki, wzięłam parasol i pobiegłam do delikatesów nocnych, które są vis-a-vis naszego bloku, przeskakując kałużę. Głucha noc. W sklepie nikogo nie było. Znalazłam chleb udający wiejski i jakieś masło udające wiejskie. Kupiłam też koniak. Senna kasjerka nawet nie spojrzała na mnie. Takimi samymi skokami, rozbryzgując kałużę, doskakałam w tej ulewie do domu. Uff!
Chleb pokroiłam w pajdy i podgrzałam w tosterze, niecierpliwiąc się. Na zbyt ciepłym masło by się roztopiło, więc go studziłam. Suszarką do włosów. Wariatka. Ale nikt mnie nie widzi. Ile głupich rzeczy zrobimy w samotności, bo nikt nie widzi. Wreszcie posmarowałam grubo masłem. No, jakaś to namiastka jest. Nareszcie znów siadłam na tapczanie, włączyłam film. Danuta Szaflarska mogła teraz spokojnie jeść swoje śniadanie. Ja też. Jadłam je w środku nocy. Potem wypiłam koniaku, ale tylko ciut. I poszłam spać, bez specjalnej rozpaczy, nawet bez smutku, bez łez. W ogóle bez niczego.